Oczywiście od mięsa. Kotlecik musi być soczysty i bardzo smaczny. Solimy, pieprzymy i czas na smażenie. Włączam kuchenkę i kładę kotleta na patelni. Musimy poczekać, aż się dobrze usmaży. Ach, co za zapach!
A ja zrobię warzywnego kotlecika. Wrzucam ciecierzycę do blendera, truszkę i cebulę. Całość zaleję wodą. Zamykam i mieszamy. O, tak, cudownie. Masa jest gotowa. Teraz dosypię do niej troszkę mąki, przypraw i ponownie mieszamy. Gotowe. Czas na smażenie. Och, ten kotlecik będzie przewspaniały.
O rany, już wszystko zrobiliście!
Ja nie będę się męczyć. Zamówiłam gotowy zestaw z McDonalda. A teraz tylko troszeczkę ulepszę mojego burgera. Dodam frytki, nuggetsy, musztardę, ketchup, żelki, sos czekoladowy, pianki marshmallow, nutellę i przykrywam całość bułką. Wow, cudownie!